Halo, halo, widzowie, witajcie na kolejnym, już chyba trzecim odcinku z nowej edycji FC26 i stało się, przebyliśmy traf za ponad 250 tysięcy na napadzie. Miał być napastnikiem Manchesteru United, a jest napastnikiem, oczywiście zaraz się przekonacie, kogo trafiliśmy. Wow, wow, zobaczycie też aktualny skład, jak się prezentuje, no i oczywiście test nowego napastnika trafionego. Także kochani, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, a my lecimy z odcinkiem. Widziałam gola Haalanda. Akurat byłam w kuchni. Nie, no to nie może oddać. Dobra, dawaj moją paczkę jednorazowych kart, bo po to grałam to. Tak jest! Dobra, 8-3 plus. SP Hiszpania. Bundesliga. Kto to jest? Garcia jakiś? Tak, Garcia 8-3. Tonali Inform. Dobra, 2 razy 8-4 plus. Niewymienne. Bez walkoutu, baba, oczywiście. Fajnie, fajnie. Chelsea, o, super. To będzie nam pasowało pod James. Szkoda, że koleżanka ma tylko 64 tempa. 8-5 Walsh. Ona przyszła do Chelsea, o proszę. Ona chyba w Barcelonie była? Będzie walkout, proszę. Nie, załamę się. Zero walkoutów. Błagam, w środku jakiś, nie wiem, Rashford, Ekitike. Pulisic, on coś jest wart? No, 20 tysięcy, okej. Czerki, no też powinien coś tam kosztować. Okej. Jest! Jest walkout! Kobita. To będzie Paredes. Ale lubię swoje włosy. Ale złota wymiana walkout daje, no przynajmniej. Nie ma podwójnego, nie? Nie ma. No walkout, walkout. Ale taka paczka La Liga brzmi ciekawie. La Liga. A może Llorente? Nope. Gavi. Marzyłam o nim. Ech. Nie mogę Pedriego dać. I wymienna. Jakiś demon prędkości to będzie. Mhm.
O! Ale inform znowu ten sam. Złota wymianka, Ajax. A kto to? Tel. Warty coś? No ale niewymienny to whatever w sumie, co? Daj walkout, daj walkout. Ze złotej wymiany. O! Dało! Mężczyzna nawet! Napastnik! Ło! Gyökeres niewymienny, Gyökeres! Jo! Tylko złote wymiany co roku! Co roku złote wymiany, nic więcej! Żadne inne paczki! Złote wymiany, widzowie, Gyökeres! Warty, nie wiem, z 300 koła chyba jest! Ja! Ale jaja, nie? Ale jaja! Ale jaja! W sensie, ja nie wiem, czy on będzie grywalny, bo on ma z 4 metry, ale 300 tysięcy prawie. Prawie 300 tysięcy. Prawie 300 tysięcy. Złote wymiany. Najlepsze. Zara tego Bergwala daje. To co, Marmur chyba sel, no bo co? Nie ma wyjścia. Poczekam, aż odbije. Jakie ma gwiazdki? 3 na 4, ajajaj. Ma tarczę. No ciekawa jestem tej karty. Złota tarcza. Zobaczymy, jak to będzie chodziło. Miał być United. Trafiliśmy go w koszulce United. Ale gra w Arsenalu, tak? Assurance 1. Ciekawe trafy dzisiaj w ogóle. Nie z tego Keres. Oj! Pa, tarcza złota, idę sobie. Nie podchodź do mnie! Mam złotą tarczę. Haha! Złota tarcza, bratku. Złota tarcza. O kurde, co jest? Widzieliście, co ja zrobiłam? Tarcza, tarcza! Tarcza, tarcza, tarcza! Tarcza! Gyökeres? A Jezus! Ej, dobra, ta tarcza jest... Ta tarcza jest fajna. Jedziemy ładnie. Ała, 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 ała! Ała, Jezu, jak boli, jak boli! O, dobra, rożny. Gyökeres! No czemu to nie wpada? Czemu w ogóle sobie nogi? A zrobiłeś już Jamesa Adamek? No w końcu. O! Dobra, strzelisz też Gyökeres? Boom! Fajnie. Gyökeres! O, ale petardę walnął. Gyökeres! Dobra, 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 dobra. Już się nie martwię, że Gyökeres zostanie z nami na dłużej. Już się nie martwię, widzowie. Jaka brama!
Wow. Wow, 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 wow. Ja z power shota strzelam, to już jest koniec. To już jest koniec, widzowie. 5 graczy z Premier League. Proszę, walkoucik, proszę. Nie ma walkouciku. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Kamara chyba jakiś to będzie, co? To może Lacroix niewymienny? 7-9. Ekitike niewymienny. Szkoda, że niewymienny, ale i tak bardzo fajnie, że wpadł, bo będzie na zmianę. I tak, moi kochani, prezentuje się nasz aktualny skład. Ja jestem po prostu oczarowana, jak dobrze mi się gra całością. Wszystkimi zawodnikami i zawodniczkami. Nie mam tu naprawdę żadnego słabego punktu. Kanté jest wybitny w środku pola. Patri, no to wiadomo, w ogóle też jakiś kosmos, co ona gra. Zapłaciłam za nią 93 tysiące, ale jest warta każdego tego końca. James plus Salma na skrzydłach. Matko jedyna, jak one śmigają, jak one są szybkie. Dodatkowo James ma super gwiazdki, bo 5 na 4, więc możemy coś poczarować. No i nasz nowy nabytek, bardziej traf. Gyökeres, kochani, wow, naprawdę nie zdawałam sobie sprawy i nie dawałam szans aż takich temu Gyökeresowi, że będzie mi się nim tak dobrze grało, bo gra mi się zarąbiście tym Gyökeresem. Ta jego tarcza plus to jest majstersztyk. Tyle tego użyłam, że to jest po prostu szok. L2 trzymasz, szukasz sobie miejsca, trochę się tam gibasz na boki i masz autostradę do bramki. No niesamowite, niesamowite, co ten gra i widzieliście też tą bramkę z power shota, albo zaraz zobaczycie. Wow, wow. Także jeśli chcecie kogokolwiek z tego zespołu, kto wam się przyda tutaj, to serdecznie polecam. No, fajnie, fajnie się bawię ogólnie grając w tą grę i mam nadzieję, że pierwszy patch, który będzie, nie zniszczy tego gameplayu. A jak wiecie, kochani, ostatnio na kanale pojawił się pierwszy odcinek z openingu kart i paczek Topps. I już we wtorek albo maksymalnie w środę, o dokładne info wrzucę wam na Instagramie, na Insta Stories. Będziemy robić kolejny opening i naprawdę potężnych, potężnych boksów od Topsa, także i też nowości, także serdecznie zapraszam. No i co, lecimy do dalszej części odcinka.